Siemanko, to jest Wjazd na Biznes, a my jesteśmy Weazel News. Dzisiaj odwiedzamy jedno z najbardziej znanych miejsc w Los Santos, AmmuNation. Tu każdy obywatel znajdzie coś dla siebie, od gazówki po granatnik. Zobaczymy, jak wygląda ten biznes od środka, kto tu kupuje i jak się prowadzi sklep z bronią w świecie, gdzie każdy ma broń. Zapraszam.
Co tu się dzieje?
W środku klimat jak w filmie akcji, zapach smaru, dźwięk przeładowywania i ceny, które nie zawsze mieszczą się w budżecie typowego wyjadacza taco. AmmuNation to sieć, która działa od lat. Mówią, że jak masz problem w Los Santos, tu znajdziesz rozwiązanie w kalibrze dziewięć milimetrów. Jest z nami pani Lilith, właścicielka AmmuNation. Może zadamy jej parę pytań. Dzień dobry.
Witam.
Okej, fantastycznie, więc skąd pomysł na taki biznes?
No i co? Tak się właśnie żyje.
Dlaczego akurat AmmuNation?
Zamiłowanie do broni palnej.
Chodzi, a nie.
Okej, okej, rozumiem, więc zamiłowanie.
Ja, ja jestem coś innego podpier...
O, widzimy funkcjonariuszy policji, pewnie stali klienci tutaj w AmmuNation.
Jak najbardziej codziennie przychodzą doszkalać się i swoje umiejętności podnosić.
Ej, stój, stój.
O, okej, strzelnica, więc do tego przejdziemy później. A kto jest e, takim e, typowym klientem, kogo widzimy tu najczęściej? Nie mówię o strzelnicy, ale właśnie klienci.
Mam jednego klienta, który przychodzi średnio codziennie, Daisuke.
Okej. I...
Poza tym policja jak najbardziej.
Okej, okej. A jak wygląda taki dzień pracy? Po prostu obsługuje pani, sprzedaje? Czy konserwuje pani w jakiś sposób broń?
Y- Też. Taki codzienny, codzienny dzień to jest jakby wejściówki, sprzedawanie broni białej, również broni, zapisy na szkolenia, przeprowadzanie takich szkoleń.
Okej, świetnie, świetnie. No ale dobra, teoria teorią, ale czy możemy sprawdzić, jak to działa w praktyce?
Oczywiście.
Fantastycznie, więc może przejdziemy na strzelnicę. A więc tak, pani Lilith zabrała nas na strzelnicę. Zaprezentuje nam, jak strzela. Z jakiej broni pani będzie strzelać?
Mamy dwie, dwie broni do wyboru, H L P T dziewięćdziesiąt dwa oraz H L M dziesięć Custom.
Okej, okej. Czy y, co to, to? To jest broń krótka, broń długa? Czym one się charakteryzują?
Obie to są bronie krótkie, palne, jak najbardziej. Różnica między nimi polega na tym, że jedna ma, że tak to ujmę, większego kopa.
Okej, a czy mogłaby pani nam zaprezentować, jak to wygląda?
Przeszkadzam w czymś? Przepraszam.
Nie, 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 o, idealnie się składa. Może nagramy moment, w którym pan jest obsługiwany tutaj przez panią Lilith.
A to Isaac może się zająć.
Ja nie mam, nie mam problemu z tym.
Dostałem właśnie telefon, ja muszę iść.
Ale, ale zaraz,
Isaac?
Yy, widzi pan, widzi pan, to zawsze tak tu jest.
zaraz, zaraz, dlaczego państwo nie chcą obsłużyć tego pana?
Zawsze tak tu jest. Człowiek zapłacił pieniądze, a tak jest właśnie obsługiwany, proszę pana.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Tak właśnie jest obsługiwany. Ja zaraz przyjdę, ja muszę iść, ja zaraz nie, nie będzie mnie, proszę pana.
A za co pan zapłacił?
No, od czternastej, o, telefony. Od czternastej do osiemnastej niby jest egzaminator, a później tak naprawdę okazuje się, że go nie ma. No. Tydzień temu człowiek zapłacił dwa tysiące dolarów, a to zawsze całuje klamkę po prostu.
Okej.
I, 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 i.
Rozumiem, więc rozchodzi się o egzamin na broń, tak?
No chodzi, ale wie pan, nie tylko egzamin, nie tylko, przepraszam, yy, nie tylko egzamin, szanowni państwo, nie tylko egzamin.
Na licencję. Okej.
Proszę stanąć bliżej, żebym do mikrofonu też mówił. Nie tylko chodzi o egzamin, szanowni państwo, ale przede wszystkim też o podejście do klienta.
Tak, tak, proszę mówić.
Gdybym ja prowadził taki biznes, zawsze z uśmiechem witałbym klienta, a nie z obrażoną, smutną miną yy, kobiety, która po prostu musi tu być z jakiegoś powodu. To, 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 proszę, proszę państwa, to jest podejście, tak?
Rozumiem, rozumiem, więc...
Podejście do klienta. Wszyscy chcemy tutaj legalnie zakupić broń i czuć się bezpiecznie w tym y, złym mieście, ale podejście jest takie, że, że nawet się nie chce tutaj przychodzić. No, cały czas jak tu jestem, to całuję tylko klamkę.
Ale pan jest po prostu ignorowany, tak jak dzisiaj? Pan jest odsyłany z kwitkiem przez brak y, dokumentów, nie spełnia pan jakichkolwiek wymagań. Gdzie leży problem?
Nie, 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 nie.
Dlaczego jest pan ignorowany?
Szanowny, szanowny panie, jestem po wszystkich testach, zapłaciłem również pieniądze za egzamin. Rozchodzi się tutaj problem o to, że ciągle jest jakiś problem z dostępnością. Przecież ta pani też może egzaminować, tylko dlaczego tego nie robi? Ha, no odpowiedź już zostawiam absolutnie tutaj widzom. A jeśli chodzi o tego pana w siwych włosach, do niego nic nie mam, ale jak się zapytałem go, gdzie jest egzaminator, powiedział, że nawet nie ma do niego numeru telefonu. Więc jak to jest, że w jednej firmie, w jednej rodzinie tak naprawdę nikt nie ma kontaktu z sobą? No, no, no to, to przecież to jest, to, to, to jest potwarz.
Okej, rozumiem, rozumiem, więc y, panno Lilith, o co się tutaj rozchodzi? Dlaczego ten klient jest tak bardzo oburzony i dlaczego ten klient nie jest w stanie zdobyć egzaminu, o którego ta, o który tak bardzo się ubiega? A w szczególności przecież go opłacił.
Numer, numer telefonu do egzaminatora jest podany na stronie sklepu i jest dostępny.
No, na stronie aplikacji, no cały czas to samo, cały czas to samo.
Na stronie sklepu, jak również w ogłoszeniach. Jest jak najbardziej podany.
Ja tu się zastanawiam, czy to roboty.
Można napisać es em es a i umówić się bezpośrednio z egzaminatorem.
Okej, rozumiem, rozumiem. A egzaminator y, pracuje na rzecz AmmuNation czy urzędu, przepraszam?
AmmuNation.
AmmuNation, okej, więc y, nie ma pani odpowiedniej ilości wykwalifikowanych pracowników, tak?
No tak.
Egzaminator pracuje, znaczy on ustalił sobie godzinę od czternastej do osiemnastej trzydzieści i jak jestem tutaj popołudniami, tak codziennie kogoś egzaminuję, więc to nie jest tak, że on nie ma czasu. Wystarczy po prostu napisać es em es a i poczekać na odpowiedź.
Okej, rozumiem.
Dzwoniłem do
Jeżeli
Prawda.
niego dzisiaj właśnie w godzinach jego rzekomego urzędowania. Wiecie co?
O której pan dzwonił?
Co było? Poczta głosowa, poczta głosowa. Właśnie y, od godziny czternastej do osiemnastej trzydzieści. I ta sama była ciągle odpowiedź. No.
A, a o której pan do niego dzwonił?
Proszę pana, o, przy, w godzinach jego funkcjonowania.
Rozumiem, rozumiem.
dzwonił pan o godzinie czternastej bodajże dwadzieścia pięć, jak byłam na Pearl, na, na molo, w tej restauracji, przy mnie pan próbował się połączyć, było dosłownie
Bo
Dzwoniłem już wcześniej.
osiemnasta dwadzieścia pięć.
to ja panu sprzedam ciekawostkę, że dzisiaj, dzisiaj jak przyszedłem do
Dzwoniłem już wcześniej. Mam numer od mojego kolegi.
O, to czyli jednak da się mieć numer.
pracy około szesnastej trzydzieści, szesnastej trzydzieści, to akurat tam siedział i egzaminował kogoś.
Świetnie, no słuchajcie, jesteście tutaj z kamerami pewnie też nie pierwszy raz.
Tak, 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 tak.
Jak widać, egzaminator, którego nawet nikt nie widział, nikt nie wie i nie odbiera numeru telefonu, jest i egzaminuje ludzi. Tylko pytanie kogo? Opłaconych kolegów, czy może jeszcze kogoś innego? Pytanie, czy to jest miejsce dla ludzi? Dla zwykłych obywateli? Czy może tylko i wyłącznie dla znajomych? A chce się tutaj pracować pracownikom tylko w momencie, kiedy przychodzi ktoś może z grubym portfelem.
Przepraszam, panie Charlie, ja chciałbym zapytać o jedno. Myśli pan, że ta odmowa może być na tle rasistowskim, może tutaj chodzić o kolor pana skóry?
Tak. Nie, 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 nie myślę, że chodzi o to. Po prostu chodzi, wie pan, o, o, o takie po prostu lenistwo pracownicze, wie pan?
Okej.
Jak ja bym był szefem biznesu, proszę pana, byłem szefem biznesu, to zapieprzałem, wybaczą państwo widzowie, zapieprzałem po czternaście piętnaście godzin dziennie.
Okej, rozumiem.
I jak ktoś przyszedł, nigdy go nie odprawiłem z kwitkiem. Nigdy. A tutaj co, co mamy do czynienia po prostu z tak zwanym, brzydko powiem, wyjebnictwem na zwykłego obywatela.
Rozumiem, rozumiem. A
Miłośnik adrenaliny? A. Wypróbuj Ego Chaser i osiągnij maksimum możliwości. Obejrzyj zdjęcia sportów ekstremalnych i base jumpingu. Sprzedajemy batony energetyczne zdesperowanym mężczyznom w średnim wieku. Hej, możesz być super sportowcem, nawet jeśli masz pracę biurową i rodzinę, której nie pamiętasz. Nie masz czasu na prawdziwych przyjaciół. Jesteś wojownikiem. To baton energetyczny, który jest w całości poświęcony tobie. Jak duży jest twój Ego Chaser?
Mówi pani, że egzaminator jest cały czas dostępny, tak?
Od godziny czternastej do osiemnastej trzydzieści, od poniedziałku do piątku w weekendy. Nie wymagam od niego, aby pracował, ponieważ każdy zasługuje na czas wolny. Wystarczy napisać es em es a. Mało tego, jeżeli ktoś nie ma czasu w tych godzinach, to wtedy zgłasza się do mnie, bo ja jestem w innych godzinach. I tylko wtedy. Ja nie egzaminuję jakby poza tym czasem, ponieważ mam od tego człowieka wykwalifikowanego.
Rozumiem, rozumiem. A nie sądzi pani, że rozwiązaniem byłoby zatrudnienie większej ilości wykwalifikowanych egzaminatorów tak, aby rozwiązać problem, który pojawia się w Los Santos i w obsłudze klienta przez AmmuNation?
E, obsługa klienta nie ma tutaj nic do rzeczy. Jeśli chodzi o zatrudnienie, to na chwilę obecną nie znalazła się jeszcze ani jedna osoba z odpowiednimi kwalifikacjami.
Aha, okej.
Ani jedna.
Rozumiem. Więc y, potwierdza pani to, co mówiłem wcześniej o niewielkim braku wykwalifikowanych pracowników. Oczywiście nie jest to problem ze strony AmmuNation, a po prostu rynkiem pracy, tak?
E, osoba, która zgłosi się do pracy, po pierwsze musi być niekarana i mieć na to zaświadczenie, a po drugie musi, po drugie musi mieć e, pozwolenie na broń. Więc
Okej.
No tak, no tak, no tak, a nie da się zdać pozwolenia na broń, bo nie ma egzaminatora, więc to jest proste, prosty, prosty rachunek.
to nie jest tak, że ja
Nie ma egzaminatora, więc nie ma osoby, która mogłaby być egzaminatorem. No przecież to jest prosty rachunek.
dodatkowo wprowadziliśmy możliwość, jeżeli ktoś uważa, że czeka zbyt długo, ma możliwość jakby zwrotu te, tych dwóch tysięcy. To nie jest problem, wystarczy podejść, powiedzieć, my wtedy to zwracamy. W tym momencie system działa w taki sposób, że klient rejestruje się nie płacąc, płaci dopiero przed egzaminem. I to jest dobre udogodnienie dla klientów, którzy mają właśnie roszczenia. Wystarczy przyjść.
Okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
To nie jest trudne.
Więc takie rozwiązanie pośrednie po prostu na brak tych wykwalifikowanych pracowników.
No jestem i co?
No ale rozumiem. Miejmy nadzieję, że któregoś dnia coś się zmi- to się zmieni. Pan Charlie zdobędzie licencję, a pani Lilith wykwalifikowanych pracowników. Pozdrawiam i zapraszamy do AmmuNation, najlepszego sklepu w Los Santos. Za nami AmmuNation, a my już jesteśmy na zewnątrz. Nagranie wyszło perfekcyjnie. Wszystko zostało nam przedstawione, AmmuNation prosperuje dobrze, ale czy perfekcyjnie? Tego nie wiemy. Jak widzieliśmy po obsłudze klienta, pojawia się mały problem z zdobyciem licencji. Ze zdobyciem licencji na broń. Niestety nie wiemy, na czym dokładnie problem ten polega, ponieważ zostaliśmy wyproszeni. Charlie, klient, który był w środku, właśnie rozmawia z właścicielką. Mam nadzieję, że uda im się rozwiązać nieporozumienie. Pozdrawiam, Gori Gamora, Weazel News.